Cześć, tutaj JuliaSchleichHorse i chciałabym Was przywitać w moim pierwszym odcinku plus i minus dla konia Schleich. W dzisiejszym odcinku ocenię klacz Kanabstrupp. U mnie nazywa się Greta, jest klaczką, można by tak powiedzieć, pod opieką Klaudii. O Klaudii kiedy indziej, kiedy pokażę Wam moją stajnię. Więc dla mnie jest ona bardzo ładna i polecam ją kupić. Ma ładnie wyrzeźbioną grzywę, ma ładną maść, bardzo ładny pyszczek. <clears throat> Jej plus to to, że jest ogólnie cała ładna, ma piękną maść, cudowną pozę, zgrabny pyszczek i uroczą grzywkę. Jej minusem jest to, że ma brzydki ogon. Naprawdę ten ogon jest tak brzydki. Znaczy zależy dla kogo, ale dla mnie jest po prostu brzydki, bo jakiś taki cienki, wchodzący w niebieski, taki brzydko wyrzeźbiony. Ogólnie lubię, kiedy koń ma rzadki ogon, ale tutaj jest taki trochę jakby nienaturalny ten ogon, taki trochę, nie wiem jak to określić, może pomatowany? Nie, jakoś tak, nie. Nie pasuje to słowo, ale jest brzydki i jeżeli ją kupicie, co bardzo wam polecam, to zauważycie ten ogon, ale przy jej plusie naprawdę można zignorować ten ogon i zwrócić uwagę na maść, na budowę, na rzeźbienie i na malowanie, bo naprawdę bardzo polecam ją kupić. Dla mnie jest ogólnym plusem to, że ona ma taką pozę, jakby dopiero co zatrzymała się przed przeszkodą, jeździec spadł i tu tak ładnie wodze zwisały i tak ona ma ładnie ten łepek zadarty do góry. Dzięki temu można jej założyć napierśnik z wytokiem, który też posiadam. Sama go robiłam i w następnym odcinku postaram się pokazać wszystkie moje akcesoria, które sama zrobiłam, moje zestawy i ogólnie wszystkie figurki. Dobrze, to na tyle. Dla mnie moja klacz Kanabstrupp jest na plus. Polecam ją kupić i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!